Um, witam ponownie w tej oto grze.
Też, też.
Teraz pogramy sobie w świniopasa. Tutaj potasujemy byle jak. Tako. No, ble, ble. No. Tak, bardzo świetnie. Przełóż gówno. Dobra.
No na dół dajesz, a nie.
No, to dam na dół. I żeby szybko było, to masz połowę, ty rozkładaj, ja tu. To pierwsze zaczyna.
Yy, Sim Sam Sum. Ale do ilu?
Do trzech razy, czyli no.